I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Now, close your eyes and imagine it's the year twenty
A znasz kod?
Ogórek kiszony.
Nie. A pokaż mi cię na pewno.
Jesteśmy sobie w restauracji z takim pięknym widokiem i dostaliśmy jedzenie. Angelika tak patrzy, mówi, chyba e, przegięliśmy. Powtarzam, chyba przegięliśmy. E, a ja zamówiłem tylko pizzę. Zamówiłem tylko pizzę hawajską.
Ale ja chciałam, po- ja chciałam popróbować trochę smaków. Ostatnio mówiłeś, że nie próbuję, więc proszę.
Także słuchajcie, przegięliśmy. Przegięliśmy.
Już zupę jeszcze zjadłam.
Mhm.
Cze.
Już się smaruję. A dużo mam?
A, poczekaj, ja to tu mam troszeczkę.
A, okej.
Po...
Nie, no ja myślę, że za mało.
Pokaż mi.
Myślę, że za mało.
Oczy, oczku.
A, okej,
I teraz pokaż mi. Tu masz.
A, no spoko.
I pokaż mi jeszcze.
Okej.
Tu.
A, no, nie, mi się wydaje, że
One night in Bangkok and the world's your oyster. The bar, the temples, but the pearls.